Jeśli ktoś tego nie dostrzega, to naprawdę za kilka, kilkanaście lat to i tak dojdzie do wielu osób i wiele osób będzie powtarzało to, co słyszałem wiele razy odnośnie innych rzeczy, typu kiedyś można było kupować hektar ziemi tutaj w mojej okolicy za tysiąc złotych. Mam takiego kolegę, serdecznie go pozdrawiam, gdzie pamiętam, był młody. Przychodzili znajomi jego ojca i mówili: słuchaj, nie chcesz kupić tutaj hektara za tysiąc złotych, a po chuj mi ten hektar, po chuj mi to pole. Dzisiaj tutaj hektar kosztuje pięć milionów złotych. No musiało upłynąć trzydzieści lat, ale takie rzeczy się powtarzają i ja uważam, że właśnie takimi okazjami teraz są właśnie krypto. No oczywiście już Bitcoin jest, jest drogi, bo nie jest tani, nie każdego stać, żeby wydać trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na jednego bitcoina, ale pamiętajmy, że możemy kupować cząstkę, możemy sobie zbierać, uśredniać i w końcu, jeśli będziemy to mądrze robić i pomyślimy i zainwestujemy, no to na pewno zostanie nam to wynagrodzone za kolejne kilka lub kilkanaście lat i będziemy mogli sobie pogratulować, że zrobiliśmy najlepszą rzecz w świecie, którą mogliśmy zrobić.